Woda i pajączki? Zwykle to nie najlepsze połączenie, bo pajączki nie pływają, wolą się wspinać, nie nurkują, wolą zwisać z sieci. Ale wiesz co? W zupełnie nowym sezonie Spidey'ego i Super Kumpli zrobi się całkiem mokro. W dodatku chodzą słuchy o złotym posągu ukrytym na odległej wyspie. Poszukasz skarbów ze Spideym, a po drodze zagrasz w kilka niesamowitych gier? To w drogę, bo mamy mapę i niezwykłe podwodne pojazdy. Ale są fajne! A teraz zobaczmy, co mówi mapa. Chwila, kto chowa się w krzakach? Spróbujesz zgadnąć?
O, już wiem!
Ty już wiesz, nosorożcu? To wiewiórka? Jaszczurka? Czy nowy przyjaciel psorekin? Jak myślisz? Wiewiórka? Jaszczurka? Czy nowy przyjaciel psorekin? Masz rację, to nasz nowy przyjaciel psorekin. On szczeka i ma nogi. Chce, żebyśmy z nim poszli. Szybko, przez tamte drzwi. Za nim! To miejsce jest niesamowite. Patrz na tę ogromną skrzynię. Chcę, żebyśmy ją otworzyli. Co może być w środku? Złoty posąg, którego szukamy? Przekąski? Czy pirackie kapelusze? Jak myślisz? Złoty posąg? Przekąski? Czy pirackie kapelusze? Złoty posąg? Skrzynia jest chyba za mała. Może to lunch naszego nowego przyjaciela? A może pirackie kapelusze? Co ty na to? Zajrzymy do środka? I proszę! Było tam pełno pirackich kapeluszy, ale chwila, co robią pajączki? No nieźle! Mają nowe pirackie stroje! Ale nie zapominajmy, po co tu jesteśmy. Wciąż szukamy złotego posągu. A on chyba wie, gdzie jest. Szybko, za nim! Przez most. I proszę! Tajne przejście ukryte w skale. Słucham? Trzeba nacisnąć przycisk? Ale! To sekretna jaskinia! Wchodzimy? Zobaczmy, co jest w środku. Włączcie światła! Te nowe stroje są super! Chyba utknęliśmy. Jak się stąd wydostać? Chwileczkę, jest kolejny przycisk. I jeszcze jeden. I tutaj. Więc co powinniśmy zrobić? Nacisnąć jeden i sprawdzić, co się stanie? A może nacisnąć trzy naraz? A może zjeść pączka, czekając na ratunek? Jak myślisz? Nacisnąć jeden czy trzy naraz? A może zjeść pączka, czekając na ratunek? Pączki niczego tu nie rozwiążą. Więc trzeba nacisnąć przycisk lub trzy naraz. Zacznijmy od jednego. I...
Nic się nie stało.
Oj, doskonale!
Czas przejść w tryb drużynowy. Spidey, Ghost, Spin, gotowi? Raz, dwa, trzymam kciuki, trzy! Ale super! I wskoczył! Za nim! Podoba mi się! Jupi! Co za frajda! I właśnie znaleźliśmy złoty posąg! Pięknie błyszczy i... No nie! To statek piracki! Wskakujcie na pokład, czas na nowe morskie przygody! Spin, podnieś kotwicę! Ghost, opuść żagle! Trzymajcie się pirackich kapeluszy i ahoj przygodo! Dobrze wrócić do miasta. Co się dzieje z hydrantem? Coś jest nie tak z ciśnieniem wody. O nie! To Hydroman! Jeden z nowych złoczyńców! Jak zatrzymać kogoś tak nieuchwytnego? Co powinniśmy zrobić? Użyć sieci? Poprosić kapitana Amerykę o pomoc? Czy zbudować maszynę mrożącą? Jak myślisz? Użyjemy sieci? Poprosimy kapitana Amerykę o pomoc? Czy zbudujemy maszynę mrożącą? Sieci nie pomogą w przypadku Hydromana. Zobaczmy, czy kapitan Ameryka da radę. Chyba potrzebujemy czegoś więcej. Użyjmy maszyny mrożącej. Brawo! Dobra robota! Hydroman tego się nie spodziewał. Nieźle wyszło, prawda? Odkryliśmy, kto ukrył się w krzakach, poznaliśmy nowego przyjaciela, a pajączki mają nowe pirackie stroje. Trafiliśmy do sekretnej jaskini, tam utknęliśmy, ale udało nam się wydostać. I znaleźliśmy złoty posąg oraz statek piracki. A po powrocie do miasta powstrzymaliśmy Hydromana. Brawo! A teraz przygotuj się na morskie przygody, nowe stroje, piracki statek, niesamowitych nowych przyjaciół, supermocne wodosieci, nową piracką siedzibę i prawie nieuchwytnych złoczyńców. To wszystko i wiele więcej w zupełnie nowym sezonie Spidey'ego i Super Kumpli w Disney Junior.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.